Cześć, witajcie. Dzisiaj krótka aktualizacja pod kątem mojej walki z krasnalami. Ostatnie obserwacje z ostatniego tygodnia i poczynania moje od pewnego czasu pokazują, że może nie wygrywam, ale mam przewagę. Dzisiaj odsłoniłem sporo miejsc w akwarium w trakcie podmiany i nigdzie nie zauważyłem jakichś nowych ognisk krasnorostów. Te, które były, które miałem, które się wcześniej pojawiły, to te krasnorosty oczywiście jak najbardziej usuwam mechanicznie, czyli wyrywam, wycinam liście i razem z tymi krasnorostami. Natomiast wiele krasnorostów zauważyłem przed podmianą zmieniało swój kolor albo na czerwonawy, albo na jasno-szary, wręcz miejscami biały. Tu Wam pokażę takie miejsce, które jeszcze sobie zostawiłem właśnie na potrzeby tego filmu. O, widzicie na przykład ten listek Blixi, tak? On posiada już takie czerwieniejące kłębki krasnali. No i ten, który zaczyna robić się szarawy, tak? Z lewej strony już zaczyna się robić szarawy. To są właśnie krasnalki, które tutaj się pojawiły jakiś czas temu, a które właśnie w tej chwili wiele wskazuje na to, że sobie obumierają. Są jeszcze miejsca na pewno, do których ja nie dotarłem, tak? Które przeoczyłem, a w których mogą być jeszcze krasnale, dlatego tutaj muszę też no, codziennie generalnie albo co drugi dzień zaglądać dosyć uważnie, odszukiwać te krasnorosty w miejscach, do których wcześniej nie dotarłem. Tak? A jeśli gdzieś zauważam, no to automatycznie takiego krasnala wycinam. Co tutaj generalnie robię? Duże podmiany. Z 45 litrów co tydzień leci mi stąd 25 litrów wody. Więc taką ilość wody podmieniam. Druga sprawa, pilnuję, żeby na dnie w akwarium generalnie nie zalegał niezjedzony pokarm. Karmię ryby pokarmem różnorodnym, ale uwaga, nie podaję pokarmu mięsnego, mrożonego. Myślę, że no, ten pokarm bardzo, bardzo mi tutaj zaszkodził, bo karmiłem swego czasu mrożonką te rybki co mniej więcej drugi dzień i wiele wskazuje na to, że wiele z tego pokarmu nie zostało zjadane, gdzieś tam sobie zalegało też i no niestety to mogło być też przyczyną tego, że te krasnorosty się pojawiły. Więc ryby dostają tyle, żeby zjeść w ciągu 30-40 sekund. Ponieważ ja mam skimmer, więc żeby mi ten skimmer nie wciągał jedzenia, to ja sobie stosuję takie kółeczko. Kładę to kółeczko na powierzchni wody, tak żeby skimmer był wewnątrz tego kółeczka i dzięki temu pokarm nie dostaje się do filtra, nie jest wciągany.
Ryby dostają tyle, żeby zjeść w ciągu 30-40 sekund, żeby zjeść to, co im podam. Jeśli nie, no to sorry Winnetou, ale będą pływać na wpół głodne. Natomiast karmię tylko raz, niewielką ilością, tak jak mówiłem, żeby w ciągu 30-40 sekund to zostało zjedzone. No trzecia rzecz, oczywiście na pewno nie grzebię w podłożu, nie odmulam tego podłoża, bo ktoś mi zasugerował, że jak się ma krasnorosty, dobrze jest podłoże odmulić. Aktywnego podłoża moim zdaniem się nie powinno odmulać, no bo się bardzo fajne smaczki można do wody sobie uwolnić. Ja, pamiętacie, mówiłem, że ja wyrywałem rotale chra między innymi tam z tyłu akwarium, no i wyrywając roślinę, no nie ma siły, żeby podłoża nie ruszyć. No i efekt był taki, jaki jest teraz, więc pojawiły się krasnorosty, z którymi teraz muszę się tutaj mocować. I kolejna rzecz, no już wspominałem także czystość filtra, ale też i czystość węży. Co 2 tygodnie węże po prostu czyszczę z tego, co się osadzi, wewnątrz nich osadzi. Natomiast do filtra postanowiłem zaglądać raz w miesiącu, chociażby po to, żeby przepłukać porządnie prefiltr, który znajduje się wewnątrz tego filtra na wlocie. I myślę, że te zabiegi powinny pomóc. Nie łapię się jeszcze za żadne karbo, nie łapię się za żadną chemię, nie widzę jeszcze takiej potrzeby. Co do roślin, no rośliny generalnie rosną, bo tak bardzo dużo bakopy wyciąłem z akwarium, bo bardzo fajnie mi się rozrasta, bardzo fajnie mi się krzewi, rośnie mi generalnie dość szybko. Z pogostemona też zaczynam być powolutku zadowolony. Blykcja no, jest tutaj atakowana przez krasnę co jakiś czas, więc ja jej próbuję tutaj pomóc, odcinam te porażone liście. No co generalnie polega na tym, że brutalnie wjeżdżam po prostu z nożycami i tnę jak leci, czy zdrowy, czy chory, czy porażony, nieważne, po prostu tnę jak leci. Kryptokoryny, no sami widzicie jakie są, jak wysoko wyrosły liście i tak dalej. Więc tam z lewej strony również rotala bonsai, która troszeczkę tak jakby wstrzymała trochę swój wzrost, ale się krzewi. Krzewi się, chociaż nie rośnie zbyt mocno, zbyt szybko, ale się krzewi. Rotala okrągłolistna z tyłu, z lewej strony również tam jest przycięta, już zaczęła odbijać. Pojawiły się nowe pędy. Za korzeniem po prawej stronie jeszcze dzisiaj dosadziłem kilka sadzonek Ludwigi Palustris Super Red. Niestety szukałem mini Super Red, nie mieli, nie ma. Znaleźć tę roślinę w Norwegii to jest, graniczy z cudem. Ale o dziwo mieli dwa koszyczki dzisiaj w sklepie Palustris Super Red, więc ja wziąłem sobie jeden koszyczek i Kilka sadzonek powędrowało do 54, a kilka sadzonek do 30. No i na koniec zostawię sobie Rotalę Wallichii, która jak widzicie u mnie dopiero teraz zaczęła się wybarwiać, co mnie wcale nie dziwi, bo ma blisko do światła. Generalnie ja nie pędzę roślin, nie dbam o to, czy one mi się mocno wybarwiają na czerwono, czy nie, bo nie to jest moim celem, a już na pewno nie to jest teraz moim celem, żeby wybarwiać rośliny. Oszczędzam w cudzysłowie na żelazie i na mikro, ponieważ podejrzewam, że żelazo i mikro mogą wspierać troszeczkę krasnale, więc wolę dmuchać na zimne, więc zredukowałem troszeczkę i żelazo, i zredukowałem mikro, stąd może i mało efektowny kolor tej rotali Wallichii, ale jak widzicie, no bliżej tafli wody i ona kolory czerwone zaczyna powoli łapać. Ale tak jak mówię, to czy ta rotala będzie czerwona, to nie będzie czerwona, to nie jest w tej chwili cel. Nie jest w tej chwili cel. Podobnież jak ta Palustris, Ludwiga Palustris posadzona z tyłu, też nie jest celem na razie wybarwianie jej na siłę. Generalnie ja niczego już nie robię w swoich akwariach na siłę. Zmieniłem trochę podejście do tych swoich akwariów, o czym powiem najprawdopodobniej za tydzień. Też pewnie nic nowego, ale przypuszczam, że wiele osób się ze mną zgodzi, ale to tylko przypuszczam. Tak więc jak to jest teraz, to widzicie, a jest, no myślę, że jeśli chodzi o walkę z krasnorostami, pozbywanie się tych krasnorostów, no idzie mi póki co całkiem nieźle. I mam nadzieję, że jeszcze 2-3 tygodnie i no myślę, że mam nadzieję, myślę, że będzie już po problemie. Tak więc tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne i zapraszam na film następny za tydzień. Trzymajcie się i cześć.